Elo, elo trzy dwa zero, tutaj mister Frosty i robię Zagrajmy w Minecraft. Widzimy, mamy dzień i pójdźmy sobie po drewienko. A najpierw wróćmy zrobić toporek. O, wystarczyło patyków właśnie na toporek. Zbierzemy sobie troszkę tego drewna i pójdziemy budować nowy, nową chatkę. Bo to jas-, ta jaskinia to mi się nie podoba. Taka dziwna jest. Powiem wam szczerze. Ale mało F P S-ów. O, powiększyły się. Normalnie taki zjazd i podskok w tych F P S-ach. Mm. Uwolnijcie mnie. O. Nie jestem drzewoludem, żeby mieszkać w drzewie. Ile mam tego drewna? No, wystarczy. Zobaczmy, czy mamy jeszcze coś w domku. W skrzyneczce. I zabierzemy wszystkie tamtąd rzeczy i pójdziemy budować gdzieś indziej. Nie mamy nic w skrzyneczce, zabierzemy ją. To też zabierzemy. Ale to się długo rozwala. Myślałem, że to się szybciej rozwala. Drzwi też zabierzemy sobie. I chodźmy gdzieś indziej. O, ścina cukrowa. Idziemy, zabierzemy sobie ją.
O, musiał to być szkielet łucznik. Tak myślę. No co tu wiele gadać. Hmm. Myślę, że y, na dzień będę wstawiał po dwa filmiki, po jeden, jeszcze tego nie wiem dokładnie. Dzisiaj wstawię drugi i trzeci. Co ja mówię? Drugi, trzeci, czwarty, a ja drugi i trzeci. To ostatnie drzewo sobie zniszczymy i pójdziemy szukać jakiegoś, nie no, nie schronienia, tylko miejsca na schronienie. O, muchomor. Ale mało F P S-ów. Ale mało F P S-ów. Jak mało F P S-ów. O, dynia. Tam gdzieś pójdziemy. I tam sobie zrobimy domek, tak myślę. Dobra. Mamy dynię. A teraz będę zombie. O, o, dobra, nie podoba mi się ta dynia. Nie chcę jej. Okej? Nie, myślałem. Jestem sam w domu, teraz nikt mi nie będzie przeszkadzał w nagrywaniu. Jest fajnie, radujmy się wszyscy. Hmm. Jakieś takie fajne miejsce. Tak blisko wody, ale żeby nie było na żadnej plaży. Plaży.
O, tutaj jest ładne miejsce. To zniszczymy se te trzy, te dwa drzewa i tą brzozę. Jak mało F P S-ów. To może dlatego, że teraz daję na konfig-, na YouTube'a daję drugi odcinek. Tak, to chyba to na pewno. Brzoza. No. Łopata. I dajemy. Myślę, że to będzie domek sześć na siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Hmm. Podłogę zrobimy z tego cobblestone'a, a domek cały zrobimy z drewna, nie wiem. Jeszcze pomyśl, pomyślimy chwilę. Dobra. Teraz zrobię z tego. Jak mało F P S-ów. Na filmiku to tak będzie lagować, jak nie wiem na czym. Pewnie. O, już wprost F P S-ów. Jest fajnie. Pewnie będą takie komentarze: mister Frosty, naucz się mówić. Założę się. Ja już wam to mówię.
Au, skok hardcora się nie udał. A nie, za chwilę będzie noc. I mnie za chwilę kosmici zaatakują. Wiedziałem, że to był zły pomysł, żeby wychodzić z tej jaskini. Ale nie, ja taki narwany musiałem wyjść z tej jaskini. Głupie drzewo. Czemu cię nie wyciąłem? O nie, kosmici mnie za chwilę zaatakują. Hmm. Szybko, uciekajmy. Au. Dobra. Hmm, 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 hmm. Nie wiem, dlaczego nie mówię nic. Nie jestem zbyt dzisiaj nakręcony. Hmm. Może zrobię jeszcze jedno takie coś. Takie, taki kwadrat. Jeszcze jeden. No. Głupie klocki. Jak to dziwnie zabrzmiało. Klocki. Nie wiem, ile tutaj wyjdzie tych minut. Musi być ich trochę. Ja zbuduję domek. I chyba na tym będę kończył już. Coś tak myślę. No, na tym już będę kończył. Dobuduję ten dach i kończę. Trzeci odcinek.
Nie widzę żadnych kosmitów. Nie słyszę. Może wy widzicie jakieś potwory, creepery. Nie ma żadnych, nie widzę. Oczywiście ja, wy możecie widzieć. Daję tutaj te pochodnie, żeby mi się na dachu potworki nie zrespiły. I będę wychodził z domku i mi creeper na głowę skoczy. Już tak raz miałem. To nie było zbyt miłe. Rozwalił mi pół domku, a ja dedłem. I teraz szybko uciekamy. Dobra. To na tym kończę. mister Frosti, na razie.